Wolny salon, Dobra, wolny telewizor, trzeba wyknąć turniej w A O czuję. Zaraz coś telewizor zajmie. Już jest po tobie. A, powiem Ci. Paniaczku. Dobra. To jest to, co mówię najbardziej. No raczej. No, ale powiem ci stary, że kupno PlayStation to był strzał w dziesiątkę. Proszę cię, wiadomo. A w ogóle jak cię udało przekonać żonę, żeby wydać 2000 na gry, co? Nie, ja nie musiałem przekonywać chłopie, wpadłem do domu, trzasnąłem pięścią w stół pomysł, powiedziałem Misiu, kupisz mi PlayStation? Uff. Mam problem. Tak właśnie myślałem, tak właśnie myślałem. Ta? A mam ci przypomnieć, co ty musiałeś zrobić, żeby dostać swoje 17-calowe felgi do Pasata Wakacje z teściową były bardzo udane. No ja nie wątpię, tylko z tego, co pamiętam, to ty na tych wakacjach byłeś tylko z teściową, nie? Licheń w październiku jest bardzo piękny. A mieliście dwa pokoje czy jeden? No fajnie, przestań, no. Dobra, nie ma co. Nie dogryzajmy się, wiesz jak jest. No wiem, no. kiedyś było inaczej, prościej, łatwiej było. Święte słowa. Kiedyś przed o, ślubem to, przed to było inaczej. Nie, przed mi nie było. Ty, stary, ja pamiętam jak kiedyś przed ślubem powiedziałem żonie, że nie, że nie mam na sobie majtek, no. to kilka minut później wylądowaliśmy w sypialni. No. Teraz ostatnio jak jej powiedziałem, że nie mam majtek, to kazała mi sobie uprać. Życie. No tak, szkoda, bo moja Kamila to jest za wsparcia, zrozumienia człowieku. Jak ją ostatnio poprosiłem, bo komplement sypialni powiedział, żebym się w ogóle nie przejmował, bo Messi też jest mały. <grym> Fajne. Wsparcie, zrozumienie. Starla, ty coś wyższy Messi. <grym> Możemy grać dalej? A no widzisz, Ja po ślubie, ty po ślubie, no. niedługo piątek też będzie po ślubie i całe nasze trio spod bloku przepadnie jak śliwka w komputerze. Ty bez kidła, kiedy on ma ten ślub? W walentynki, to lada dzień. Ale zleciało, ja ty. ty, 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 a nie zapomniałeś o czymś? Nie, no prezent mam. Tak? A co się robi, panie mądry, tuż przed ślubem? Ja zrobię dziecko. <grym> Super, a może jako kawalerski byś świad jako świadek byś zrobił kawalerski, co? O w mordę, za... No. O nie. To wiesz co, ja mam jedną małą prośbę. Nawet, nie, to nie jest prośba, ja cię błagam, cię błagam, żeby na tym kawalerskim było bardziej kulturalnie, niż było na twoim. Przepraszam bardzo, na moim wieczorze kawalerskim akurat było bardzo kulturalnie. No, do trzynastej. Potem się ubudziłem z wytatuowanym naszym imieniem, jakieś dziebuchy zbarło. <tost haunted> Pamiętam, jak ona miała na imię? Ilona? Tak, Ilona, Ilona. Ale patrz, wróciliśmy nie. do salonu tatuażu, postawiliśmy dobrą flachę, no jak pan pięknie wszystko pozwalał? Super to wygląda. Barce Ilona. <tost> Mega. <Pretty. tost ½> Ale proszę bardzo, żeby nie było, że jestem zły, proszę, zaproponuję jakąś bezpieczną i nietypową opcję na kawalerski. Proszę <tost> bardzo. Mam. Mam pomysł na zarąbisty, bardzo bezpieczny, niesamowicie nietypowy kawalerski. Zróbmy kawalerski, na którym nie będzie gram alkoholu. Przepraszam. Tak. Nie wiem. Właśnie byłoby bardzo niebezpiecznie. No, tak. Wiesz, stary, jak chciałbym zrobić coś, coś fajniejszego, żeby Piotr na długo to zapamiętał. By... Ty. A może zadzwonił jakieś dziewczynki, co? Dawaj. Coś mi potańczyły, pokazały kawałek nogi. Dawaj. A żony się dowiedzą? No jak się nie ogłaszają, to nie. No, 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 no. Czekaj, jak je znaleźć? Chętne dziewczyny Gołaczewy. No, powiem ci, jest urodzaj, jest urodzaj. Mam. Sandra. 550 zł. To co? Kasy. Co, ona jeszcze sprząta i rozwozi ludzi, czy co? Jessica 450. Człowieku, ustalmy jedną rzecz. Piotrek na swoim kawalerskim będzie tak nawalony, że nawet bydlin co będzie piękny, rozumiesz? Zejść z tej ceny, to nie ma sensu, my nie tego szukamy. Nie, ma, nie, nie masz ma szansę, masz szansę, masz szansę, idziemy w dół. Proszę bardzo, kto szuka ten znajdzie? 40 mm. zł. Kurde, bingo. Jak ma na imię? Andrzej. <śla> Andrzej ci zatańczy na kawalerskim, ty jesteś chory, ty się słyszysz w ogóle. To no, to, to, wiec... Ale ja wiedziałem, że tak będzie, ja po prostu że tak jest? będzie, nie masz nic kasy się dorzucić, tylko będziesz chodził i nadawał, że jest źle. No, no, jakbym miał... No to masz co, to to, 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 No masz coś kasy? 3 zł. No, no widzisz, no ja też jestem spółkami, no. No lipa. – no nie ja, po co tu zrobić. Dobra, ale jak to jest na mojej głowie, to ja załatwię kasę. Co, ty trzymasz kasę w domu? Oczywiście, że ja trzymam kasę w domu. <laughs> Z banku do domu. <śmiech> <śmiech> patrz, Fajnie. jak się wyciąga Hajsa od żony, patrz i się ucz, bo nie będę żył wiecznie. Dawaj. <laughs> Halo? No cześć, kochanie mój, ty Myślopysiu, najpiękniejszy. Z tej strony twój prosiaczek. <laughs> Słuchaj, bo jest taka sprawa, że piotkowie robimy wieczór kawalerski, potrzebowalibyśmy trochę gotówki. Dostanę tyle, ile będę potrzebował. No to super. Co? Tak, oczywiście. Kochanie, ty też możesz przyjść na ten wieczór kawalerski. Słucham? Tak, twoja mamusia też będzie mile widziana. Ej, ej, ej! Zapytaj, czy robimy w Licheniu. Przesłyszałaś się. Gu Guby zasięg. Halo, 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 halo. Ja pierdzielę, nie. ja chłopakowi nie spojrzę w oczy. Ja Wiem, będziemy grać na, na, PlayStation. na PlayStation. Cześć poradzę. Ja Pierdziele, co tu zrobisz? Wiem, wymyślimy. co? Pierdziele dzwonię po tego Andrzeja. Serio? Człowiek wyszedł ja będą ja, ja jest... wszyscy będziemy narobani. mina Piotka ale... będzie bez ja ci gwarantuję. Chore. Zobaczcie ale... co się się działo. Ja po prostu... Ta... O, wow, przez chwilę mi coś takiego Ty. przyszło po prostu. Ja mam 5000 tysięcy na to... że to mogło. Kurde nie No co no? Musiałem jakoś na PlayStation zarobić. <śmieniczyny>